Jerzy Bożyk, jazzman i działacz opozycji antykomunistycznej zmarł. Jego śmierć wstrząsnęła Polaków. Ludzie opłakują to smutne wydarzenie i podkreślają, że był jedną z tych osób, które nierozerwalnie będą kojarzone z Krakowem. Jerzy Bożyk, jak podają media, zmarł wczoraj, co zasmuciło mieszkańców Krakowa. Jazzman urodził się w czasie drugiej wojny światowej we Lwowie, a konkretnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Jego kariera rozpoczęła się od występów z zespołami takimi jak The Jazz Five Boys czy Silver Jazz. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku koncertował za granicą. Odwiedził między innymi Szwecję czy Czechosłowację. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym został magistrem studiów teatrologicznych, które ukończył na Uniwersytecie Łódzkim. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim koncertował z krakowskim zespołem Beale Street Band. Brał także udział w letnim festiwalu jazzowym w Piwnicy pod Baranami, którego był ikoną. Dzięki festiwalowi również współcześnie kojarzą go nie tylko krakowianie. W dwa tysiące szesnastym roku za zasługi dla kultury otrzymał medal Gloria Artis. Nie żyje Jerzy Bożyk. Publiczność nieodzownie kojarzy go z rolą pianisty i wokalisty. Jest uznawany za niekwestionowaną legendę festiwali. Do dzisiaj wspominają jego wielki talent, a także wspaniałą charyzmę, którą to zarażał publiczność. Jego koncerty należały zdecydowanie do tych, które pamięta się na długo. Tak o zmarłym wyraził się Jan Józef Kasprzyk, szef Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych.
Bardzo smutna wiadomość. Dziś odszedł na wieczną wartę Jerzy Bożyk, lwowiak, strzelec, jazzman, działacz opozycji antykomunistycznej, jedna z najbarwniejszych postaci współczesnego Krakowa, bard marszu szlakiem kadrówki. Jurku, odpoczywaj w pokoju, napisał na swoim Twitterze.